Mamusiu. Mamusiu. To ja, twój syn. Zabij mnie, ale wiedz, że ja cię nie skrzywdzę. Co robisz, mamo? Powiedz mi, mamo, czego tam szukasz? Nóż? Mamusiu! Nie! Mamo! Mamusiu, coś ty zrobiła! Błagam cię, nie umieraj, mamo. Mogłaś mnie zabić, to ja jestem winny tej całej sytuacji. Mamusiu! Dlaczego ja? Will, co się dzieje? Jasna cholera. Mamo, nie odchodź. Will, czy to ty? Nie, to niemożliwe. Ech, chciałem ją uratować. Trzymaj się, przyjacielu. Ona poznała mnie, rozumiecie? Wyciągnęła z szafy nóż, chciała mnie zabić, ale nagle krzyknęła nie. I wbiła nóż w siebie. Poznała mnie, rozumiecie? Wiedziała, że nie zapanuję nad sobą i wolała zabić siebie, by mnie ratować. Po raz kolejny ocaliła mi życie. To takie smutne. Will, miłość do ciebie ocaliła ją, ja tak to widzę. Fox. Tak, Will, to może straszne, co powiem. Ona stała się potworem, bestią. Ty sprawiłeś, że choć na chwilę odzyskała świadomość. Chwała ci za to. Może też jako wampir jestem najmniej odpowiednią osobą, która powinna o tym mówić, ale wierz mi. Przez kilka sekund twoja mama była znów naprawdę szczęśliwa. Zgadzam się z Foxem. Wszyscy się z nim zgadzamy. To moja mama. Miałem tyle w sobie nadziei. Zrozumcie, do ostatniej chwili wierzyłem. Wierzyłem, że odnajdę i ocalę rodzinę. Nawet gdy zobaczyłem, że Stara Korsania to miejsce, w którym ulicami błąkają się smród, śmierć i szaleństwo. Wiem, że to może nie jest odpowiedni moment, ale czy teraz uważasz, że odnajdziemy resztę rodziny? To straszne, ale jestem pewny, że nie żyją. Will. Co robisz, Will? Sprawdzam w mamy kieszeniach, czy nie ma innego naszego zdjęcia. Wygląda na to, że...
Czemu zamilkłeś? Znalazłem kartkę, piszę na niej. Nie zawiedź mnie, płyta z informacjami w pokoju dziadka. Data na kartce to rok 1994, 30 lat temu. Mama w tej szafce znalazła nóż, to pokój dziadka, więc... Znalazłeś starą płytę CD. Jest płyta. Wygląda na nieco starą, nie mam pewności, czy komputer ją odczyta. Nie przekonamy się, jeśli nie spróbujemy. Przykro mi to mówić, Will, ale uważam, że zabieranie tej płyty ze sobą nie ma sensu. Lepiej zostawmy ją tu i tak zamkniesz ten rozdział swojego życia. Nie, wezmę ją i sprawdzę, co na niej jest. Skoro tak uważasz, zrób tak. Mam jeszcze jedną prośbę. Chciałbym zostać sam z mamą na chwilę. Rozumiem, nie martw się, Will, poczekamy ile będzie trzeba. Dzięki. Ale muszę przyznać, że ta scena była zbyt oklepana. Zbyt. Los jest przewrotny. Wydaje ci się, że możesz wszystko, a tak naprawdę nie możesz nic. To moja wina. To przeze mnie to wszystko. Przepraszam, mamo, że nie mogłem cię uratować. Nie dałem rady. Dziś wiem, że moja rodzina to byli wyjątkowi ludzie. Wiem, że wy byliście świadomi tego, co się wokół was dzieje. Ja przysięgam, zrobię wszystko, co w mojej mocy, by pomóc tym ludziom, którzy nie wiedzą, jak bardzo są oszukiwani. Przysięgam, zrobię wszystko. Wiem, że chciałeś być sam, ale uważam, że w takiej chwili nikt sam nie powinien być. Marcelina, w życiu przyjdzie ci znieść jeszcze wiele okropnych chwil. Ja mogę ci obiecać, że postaram się ciebie mniej lub bardziej skutecznie uchronić. Ja powinienem chronić bliskie mi osoby, ale nie potrafię, nie wychodzi mi to. Nieprawda, Will. Wszyscy musimy siebie chronić nawzajem. Może nie wszystko rozumiesz, ale jesteś bezbronny wobec losu. Jeśli tylko będę mogła, pomogę ci. Teraz musisz udowodnić sobie i innym, że masz w sobie nadzieję. I błagam, nie trać jej. Nadzieję mam, że uda mi się zniszczyć tego, który jest za to wszystko odpowiedzialny. Co mam zrobić, by choć trochę ulżyć ci w cierpieniu? To, że jesteś, to wystarcza. Will.
Twoja matka i twój ojciec byliby z ciebie dumni. Tego nie wiem. Ja jestem tego pewna. Zachowaj dla siebie to, co ci teraz powiem. Słucham. Mam prośbę, tak? Cokolwiek by się w przyszłości nie działo, nie wątp we mnie. Ale co miałoby się takiego stać? Nie mam pojęcia, po prostu nigdy we mnie nie wątp. Nie mógłbym w ciebie wątpić. Chodźmy, Will, wracajmy do Quardrosa, odczytać płytę. Tak, muszę to zrobić, bo może są tam jakieś cenne informacje, a moim celem jest zniszczyć system panujący w Korsanii. Mam dość sił, by to zrobić. Możemy spokojnie Przecież to jeden z lekarzy z pensjonatu. Wszedł do tamtego budynku. Słuchajcie, nim wrócimy do Nomardis, musimy sprawdzić, co ten lekarz robi w tym budynku. Nie wiem, Will, czy to dobry pomysł. Właśnie, wróćmy spokojnie do Nomardis. Ponad wszystko pragnę zemsty, bądźcie ze mną lub nie, ja tam idę. Być może nie dasz rady się zemścić. Co masz na myśli? Po historii z twoją mamą musisz być bardzo przygnębiony i nieźle zmęczony. Możesz nie znaleźć w sobie tyle sił. Przepraszam, Rok, przez chwilę pomyślałem, co? Zapomnij, po prostu przypomniało mi się, że kiedyś byłeś członkiem armii opiekuna. Przepraszam. Nie ma za co. Jeśli nie chcecie, nie musicie iść, ja idę sprawdzić, co ten szalony lekarz robi w tym budynku. Idziemy z tobą, tak, nie zostawimy cię samego, no to ruszajmy. A teraz mój komentarz a propos tej cutscenki. Ta jak już umierała jego matka, jak leżała na łóżku, była znośna. Ta początkowa... Boże, nie. Wow. Naprawdę gram w tę grę, próbuję się w nią wczuć jak w RPG-a i tak jak w wielu grach jest wiele scen, które naprawdę uważam za takie strasznie, kurczę, takie że kuźwa, czemu to się stało. Tak tutaj miałem odczucie pod wrażeniem mech. Powiem tak, ta scena zrobiła na mnie wrażenie bardzo negatywne, a póki co zobaczmy, co tutaj ten lekarz knuje, choć my raczej wiemy, że knuje coś bardzo ważnego, bo sam tak stwierdził w ostatnim odcinku, idąc w to miejsce, w które teraz poszedł, bo to jest chyba ten, co właśnie szedł gdzieś zrobić coś. I te przejście teraz jest otwarte i oczywiście jak zwykle zombie z dupy, combo wombo.
I tyle w kwestii tego zombiaczka. Nie był on szczególnym przeciwnikiem. Oj, kolejny, dobra. Zjeżdżać mi z pola walki. Oj, kolejne zombie. Ciekawe, jak obok nich on przeszedł. Co, nas biją, a on to co? Jakiś immortal, czy co? Co on? Robocop? I właśnie znaleźliśmy ostatnią broń dla postaci, czyli dla Katariny właśnie. Znaleźliśmy szpadę zdrowia. Szpady wzmacniające kapłana, szpady zdrowia. Pierwsze chyba nasze szpady tak naprawdę, nie katany. Może na początku też szpady mieliśmy, nie pamiętam. I w ten oto sposób mamy lepszą broń dla każdej naszej postaci. Przecież nie rozpłynął się w powietrzu, tu musi być jakieś przejście. Najrozsądniejszym jest komin, ale mamy tutaj też skarb. Albo ta szafka z tyłu, bo wygląda podejrzanie. Ale najpierw komin! No właśnie, komin. Skąd ja wiedziałem, że to będzie komin? No powiedzcie mi skąd. Ta szafka wygląda też podejrzanie. Ale chyba po prostu Titek zapomniał dać pod nią tekstur. Mam takie wrażenie. I tutaj dalej są zombie. W ogóle to jest masa radioaktywnych rzeczy. Czyli pewnie tutaj po prostu testowanie tych zombiakach jakiejś rzeczy. Ha, ha. O kurczę, coś tutaj się zapowiada niemiłego. Ale skąd tu aż tyle? Jak on obok tych zombie? Jak? Jakby był jakimś wojownikiem, to rozumiem, ale jak? Jakimś złoczyńcą czy coś? Czy złoczyńcą to jest? A za jakimś zabójcą, żeby się przemknąć obok nich, a to chyba jest tylko zwykły naukowiec. Jak on obok nich przeszedł? Bum. Rozumiem, że te potwory są dane jako takie, powiedzmy, utrudnienie nam drogi. Tak naprawdę, gdyby to był film, na przykład wcale nie musiałyby tutaj być. Ale kurczę, no i jak? No, za bardzo nie rozumiem. Haha. Idziemy cały czas, a on dalej się śmieje. Musi śmiać się całkiem głośno, skoro go z takiej odległości słyszymy. I bynajmniej dość często, skoro cały czas się śmieje. Bracie, to będzie nasz najlepszy twór. A jak go nazwiemy? Frankenstein. Nie domyślasz się? Haha, Winsord? Haha, dokładnie. Tak, tak, w końcu wykończyliśmy prawie całą rodzinę. Szuję. Tego się nie spodziewałem. Will Winsord tutaj? To ostatni z rodu Winsordów. To wy zabiliście całą moją rodzinę? Nie, nie. Takimi ludźmi jak oni i ty zajmuje się kto inny. Sam się niedługo przekonasz kto. My tylko przeprowadzamy eksperymenty i doświadczenia. Warto wspomnieć, że mimo pobytu w pensjonacie twoja matka nie chciała się łatwo poddać. Tak, tak, to było babsko, trudno ją było złamać.
Zanim ją pocięliśmy, trzeba było dać jej końską dawkę środku usypiającego, a mimo eksperymentów i tak relatywnie późno straciła rozum. A chcesz wiedzieć, co powiedziała przed tym, jak straciła całkowity rozum i stała się potworem? Nie. Zacytuję. Błagam was, wiem, że litość to dla was obce uczucie, ale nie skrzywdźcie mojego synka, on nic nie wie. Aż w pamiętniku to sobie zapisałem. <laughs> Można by pomyśleć, że los tak chciał, żebyś skończył tak samo jak twoja rodzina. Ale sami Winsordowie byli nazwijmy to nazbyt śmiali. Pamiętaj, panie Winsord, jesteś zaplątany w tą historię tak mocno, że przyjdzie czas, kiedy się udusisz. Sprawy zmienią swój bieg, a ciebie spotka śmierć. Nie byłabym tego taka pewna. Póki jest z nami, nic mu nie grozi, a my go nie zostawimy. Tak jest, nie damy skrzywdzić Willa nikomu. Przestępcy, zabiję was, przysięgam. Może, może. Co? Masz pilota? Pewnie. Do zobaczenia. Nie mam mowy. Tu masz swoją rodzinę, ten potwór ma wiele części z twojego rodu. Daj mu nauczkę, Winsord. Cholera. What the fuck is that? That is Winsord, okej. A więc walczymy z Winsordem. Nie wiem, czym ten drań się posługuje. Pierwszą turę rozpoczniemy dużą ofensywą w jego stronę. Cięcie krzyżowe oczywiście, ugryzienie ciemności, okej. Czyli widzimy już magię ciemności. Trzeba o tym bardzo pamiętać. O, atak magią bio. Bariera burza czy się nie przyda. Użyłem właśnie bio. No cóż, historia nam się powoli rozwija, chociaż w dość dziwnym kierunku. Umiejętności. Wystrzał drugiego poziomu będzie dość efektywny. Jest on silniejszy od tej całej bomby ciemności, nie wiem dlaczego, skoro jesteśmy później. Zarzućmy na każdego świętą ochronę. Oh shit. Jednak taki dobry pomysł wcale nie jest, bo widzę, że on zna też inne sztuczki. No dobra. Więc nie ma co buffować naszego teamu w takim bądź razie. Po prostu zmiećmy go z powierzchni ziemi. Przyspieszenie. Okej. Yeah, przyspieszony Will z nowymi kombosami. To będzie masakrator po prostu. 7800 obrażeń. Teraz użyjmy czego? Ty może użyj mikstury na sobie, albo lepiej... Albo tak, użyj mikstury na sobie. Większy napój zdrowia. Will wraz ze sprintem i swoją aktualną zręcznością to jest po prostu maszyna do zabijania. To jest taki prawdziwy zabójca teraz już. Istny Terminator, że tak powiem, zacytuję. A co on kurwa, Robocop?
Tup, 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 tup. I muzyka też jest całkiem niezła, chociaż w walce z tym poprzednim bossem była lepsza. Już zapomniałem, kim był poprzedni boss. Kim był poprzedni boss? Nie pamiętam. Dwuwarstwowa tarcza, 46 tysięcy doświadczenia. No i sporo expa. Coś Winsord nie był zbyt potężny. Moja rodzina. Przysięgam, że się zemszczę. To, co zrobili z moimi bliskimi. Nie wiem, co mam powiedzieć. Spotkało cię wiele nieszczęść. Wiem, że nie ulżymy ci w bólu. Pamiętaj, że masz nas. Właśnie, my będziemy z tobą do końca. To prawda, teraz wy jesteście moją rodziną. No i tak masz myśleć. Obiecuję, że będę się starał. Te gnidy uciekły, ale dopadniemy ich jeszcze. Póki co, wracajmy do Nomardis. Musimy porozmawiać z Quardrosem i odczytać płytę. Proszę, nie każ mi wracać na piechotę. I chyba w ogóle Will jest zatruty. Ekwipunek, przedmioty. Podajmy Willowi antidotum. Antidotum. I zakończmy ten odcinek. Na razie do następnego spotkania w kolejnym odcinku. Z tego co głosuję, to już w Nomardis. Na razie. I do następnego razu, jak powiedziałem wcześniej.